Witam wszystkich ponownie na kanale u Krakoosa w wyzwaniach dziennych tym razem w grze World War Z i zobaczymy, co tutaj mamy na tę chwilę. Wiadomo, niedługo może się to zresetować. Jest Nowy Jork, co ma umrzeć niepopłynnie i tutaj fale zombie zawierać będą o połowę mniej przeciwników, czyli widać, że twórcy dają nam taki lightowy piątek. Tutaj nie ma żadnego utrudnienia. Ostatnia runda w Japonii, mamy niedobór leków, nie znajdziemy przedmiotów medycznych. Losowo wybrany gracz otrzyma 2 razy więcej zdrowia, ale odczuje wszystkie obrażenia i śmierci członka drużyny towarzyszyć będzie ogromna eksplozja. No to takie już utrudnienie. Tutaj wiadomo, trzeba być medykiem, albo przynajmniej, żeby jeden gracz był tym medykiem. Najlepiej dwóch. I mamy też francuski ruch oporu. I tutaj znowu mamy znam ten ból i przeterminowane leki. Podczas gry będziesz znajdować 2 razy więcej apteczek niż zwykle, a zabicie specjalnego zombie może spowodować pojawienie się apteczki, jednak wszystkie będą zapewniać o 50% mniej leczenia. Ok. Czyli ten francuski ruch oporu, Marsylia się najrzadziej pojawia i tradycyjnie, chociaż najchętniej, szczerze, to zagrałbym w to, bo <laughs> wydaje się być najłatwiejsze. Ale może do tego przejdzie się po francuskim ruchu oporu. Zwykły i jednak... O, tutaj już grają. Zobaczymy, jak daleko są, bo znając życie nie będą zbyt daleko. To do nich dołączę, a jeśli będą zbyt daleko, no to wrócę i zagram od początku.
Calm down, man.
W sumie mogłem
Count your breath.
Now, let him stress.
zostać moim siekaczem,
It sharpens him up.
bo tutaj już jeden lekarz jest, ale tak na wszelki wypadek.
If you love me.
Ciekawe, kto będzie tym losowym... A, Larvik jest ten, tak? On jest zaznaczony? Nie wiem nawet. Zaraz się przekonamy, kto jest tym losowo wybranym graczem, ale wydawało mi się, że to powinno być widoczne. Czy to jest...
Zeke on the street.
No ktokolwiek nim jest,
You should see them. We check the pharmacy, grab what we can, and go.
to się...
Unless we find Team 1 survivors. They were left overnight with limited ammo. Not even I could survive that.
Bo jeśli ja nie otrzymam żadnych obrażeń...
Stay alert.
I have a visual on the pharmacy.
A, to już wiemy, że to jest Larvik.
Więc trzeba ochraniać Larvika za wszelką cenę, bo jego śmierć będzie oznaczać koniec gry.
Jeremy, the pharmacy shelves are empty.
Gdzieś coś było do znalezienia. To jakaś skrzynka do otworzenia, czy coś w tym stylu?
We have a body.
Tu?
It's Marcel.
Tak mi się coś wydawało, a może mi się przewidziało,
Start with the letter C, E, F.
kiedy ten Larvik dostał znowu
Found cephalosporin!
dybacz.
Found another body.
Najgorzej właśnie jak dybacz dopadnie go i gdzieś daleko od nas.
The more bodies we search, the more cephalosporin we find.
This one has meds. Jeremy, Team 3 moving to the church.
Jeszcze dwóch. Tu będą w środku.
Scratch one lurker! This one has meds.
The chances of survival are 50% without antibiotics. Could be something useful.
That's it. We got enough.
Dobra, rozejrzę się szybko za ładunkiem wyważającym, ale tutaj chyba nigdy nie było.
The bell! Let's move!
We'll be approaching from the north. Is there time?
Grab this medkit!
Dobra, uciekam. Już, już, już.
Do not stop!
Dobra.
Check this out! Come on.
Zawsze coś. Granatnik. Tu jest to. I kto do nas dołączył? Aha, jest. Dobra. Nieźle, bo jest dwóch lekarzy. Jest w porządku. Lepsza broń by się przydała. No i trzeba ochraniać Larvika. To jest podstawa.
Why is no one guarding the north gate? Negative. We Can't let them pass these gates. Team 3 digging in.
Dobra, moździerz. Tutaj chyba nie ma moździerza. O, biorę to.
I think it's obvious. French people taste better.
Uuu, no nieźle. Dobra, jak tutaj, tu jest moździerz, więc rozstawię tutaj.
Mortar, ready to fire!
A, bo to nie jest mój ulubiony. A tu są dwa moździerze. To mój ulubiony kałach, ale to też jest dobre. Zawsze to lepsze niż... Co tu mamy? PM. Nie, ten jest ok. Ma troszkę duży rozrzut, ale może być.
Cover the harbor road!
Hold your ground! I was born for this!
Vector is gone.
You can't stop me! Enough gate!
Jak jest czterech graczy, to całkiem inaczej wygląda ta rozgrywka. Szczególnie jeśli wiedzą, każdy wie, co robić.
The ring!
Dobra, biorę shotguna.
Hell yeah!
Port in the port tunnel!
Ale tu potrzebuję, żeby mnie ktoś
I was born for this!
osłaniał. Ale widzę, że świetnie, świetnie jest. Wow.
Dim shot!
They're coming from the street!
Bo się przeładowuje tę broń. To też jest taki...
You can't stop me!
Ważne, żeby nie tego larwika nam nie dopadły zombie, bo reszta to już jest mały pikuś.
They stop coming.
Dobra. Tutaj gdzieś były jeszcze chyba... Można było coś wziąć.
Where are they?
Dobra.
We're going.
Idziemy dalej. Co tu jest? To. Nic ciekawego. Shotgun też się przyda. Widzę, że oni sprawdzają wszystkie kąty.
Moving as fast as we can under the circumstances.
Mam już apteczkę. Wow, okej. Dobra, muszę tutaj trzymać się larwika. Dobra, ten załatwiony.
This art was dog shit anyway.
Moloch.
This is worth seeing.
Okej.
Everyone.
Fajna taka zabawa w chronienie jednego gościa.
You should see this.
Nie. Ktoś musi być na pececie, bo jego celność jest po prostu legendarna. Jeden z tych gości na bank.
We've reached the square. Has Team 2 arrived?
Dobra, ja muszę sobie zmienić karabinek szturmowy. Okej, biorę to. Co my tu mamy? Gniazdo KM-u. To na bank tutaj. Okej, jeden KM już jest, ale tutaj na górze jest... Ten KM jest tutaj dosyć ważny. Moloch? Dobra. Jak czterech strzela, to Moloch nie ma żadnych szans.
Lurker down. Take a look at this. Game time. I found something.
Ja w sumie nic więcej nie potrzebuję. Wszystko jest ok. Mam ciężki karabin. Muszę tylko uważać na dybacza. On się czasem odradza w losowych miejscach.
Look at this.
I... O, co to jest?
The less noise we make, the better.
Ulepszę.
This is worth seeing.
W sumie nie jestem siekaczem, ale tutaj fajny jest ten perk, że kiedy jego wzmacniam, to siebie też wzmacniam.
I was born for this.
Ale on nie
Jumping out. We gotta get it faster.
nie powinien tak iść na pierwszy front.
You can't stop me!
Ale nieźle sobie radzi. Aha, okej. Nie da się wziąć tego bandaża.
Okej. Da się wziąć tego bandaża, czy ten bandaż, czy nie? A da się. Aha, ale apteczkę. Dobra, to zostawię go tutaj. I wezmę apteczkę.
I made it to the locker.
You're putting us all in danger.
Tutaj, aha, bo tutaj jest coś takiego, że jeśli zabijemy specjalnego zombie... Dobra. Biorę apteczkę. Dobra, Zaki poszedł tam.
Reloading.
Bierzemy skrzynię.
Swarm incoming!
Kurczę. Ten Larvix musi uważać. Zdecydowanie. Dobra, tam jest kolejna skrzynia. Ale tutaj wszędzie są rozstawione wieżyczki. Kurczę, dopiero dwie, to teraz trzecią. Dobra. Mało. Trochę. Dobra, on ma. Szybka amunicja. Dużo pestek wypluwam, ale też dużo szybko opróżniam magazynki. Idę tam pomóc Zakiemu.
Is that it?
Dobra.
Swapping out!
Wszystko już jest.
That all you got?
Okej. Dobra, amunicję sobie. I przydałyby się, o właśnie, steamy. Tam gdzieś dybacz już jest.
I was born for this.
Ktoś mojego komando używa. <laughs>
You can't stop me!
No tutaj ewidentnie tutaj widać, jak współpraca czterech graczy wygląda.
We need to move. The mission's over. Jeremy, we're heading back.
No i pięknie. Wyzwanie dzienne praktycznie bez żadnego spocenia się nawet zrobione, no ale tak powinno wyglądać. Wystarczy mieć czterech zgranych graczy. Jeśli gra na przykład czterech kumpli, to nawet mogą być na niższych poziomach i te wyzwania tak wyglądają. Natomiast czterech doświadczonych, zgranych kumpli, no to już jest na trudnym poziomie bułka z masłem. Okej.